Pracuję nad tematyką nowomarchijską od czterdziestu pięciu gdzieś lat. To właściwie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy wystartowałem, a to gdzieś tam myśliborskie okolice, a to choszczeńskie, i przez te, te lata wszystkie nagromadziłem wiele opracowań, no krótszych oczywiście gdzieś w periodykach, ale było takim zamierzeniem docelowym kiedyś podsumowanie tego, zebranie tego w jednym miejscu. No i tak udało się to w dwa tysiące dwunastym roku u pana dyrektora Książnicy Gorzowskiej. Zgadało się w gabinecie, że taka rzecz by się przydała. Byliśmy wspólnie zgodni co do tego. Także jest to podsumowanie dziejów, jest to opracowanie dziejów tej ziemi zaodrzańskiej, dla Brandenburgii Zaodrzańskiej. Terra Transoderana kształtowała się w drugiej połowie trzynastego wieku, a nazwę otrzymała dopiero za Luksemburgów, kiedy Krzyżacy właściwie nabywali ją w tysiąc czterysta drugim roku, to dla Krzyżaków z Malborka to nie była nowa, to nie była ziemia zaodrzańska, bo jakże to śmiesznie by wyglądało, to dla nich była Neumark. I tak od tej pory używane jest określenie Nowa Marchia. Dlatego moja książka też nosi to, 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 tą nazwę. I, i co warto tutaj podkreślić dla interes-, zainteresowanych książką i dziejami, że jest to Nowa Marchia klasyczna, powiedziałbym. Znaczy ta przed rokiem tysiąc pięćset trzydziestym piątym i dlatego jest do tysiąc pięćset trzydziestego piątego, bo potem pojęcie Nowej Marchii jest poszerzone. Margrabia Jan Koszczyński słynny, nie tylko tę, tą dawną Nową Marchię przejął aż do Świdwina na północy, z Rawskiem, Złocieńcem, Choszcznem, tutaj Chojna i tak dalej, Myślibórz, ale również ziemia lubuska, ziemia torzymska ściślej i, i Łużyce, północne tereny Śląska. To była Nowa Marchia.
Młode pokolenie chciało się dowiedzieć trochę więcej na tematy, skąd przyszliśmy i gdzie przyszliśmy. No nie przyszliśmy przecież na Dziki Zachód, tylko przyszliśmy po prostu, znaczy nasi rodzice, nie? Myśmy się tu urodzili, ale przyszli, gdzie była kultura materialna, duchowa i każdy z nas po prostu w sposób naturalny przyjmuje to jako swoją i chce znać jak najwięcej. No i w związku z powyższym z tego to się zrodziło, że obok tych ludzi, którzy tu dzisiaj mieszkają, no chcieliśmy jak gdyby zapoznać się z tymi, którzy przed nami byli, jakie były losy tych ziem, jak to się zmieniało. A ponieważ te losy były dosyć zmienne, kontrowersyjne, bardzo często zależne z różnych powodów, na przykład No to stwierdziłem, że taki mediewista jak profesor Rymar, no to jest wa- wart jak gdyby, żeby popełnił tego typu publikacje, ponieważ jeżeli chodzi o Polskę, jest to właściwie pierwsze tego typu wydanie komplementarne. Najczęściej to o ziemi lubuskiej czytało się albo przy Pomorzu, albo przy Śląsku, albo przy Wielkopolsce. Natomiast jako samoistny element to nie funkcjonowało i nie istniało. Było tam wydanie takie zaraz po wojnie w pięćdziesiątym roku dotyczące ziemi lubuskiej, ale powiedzmy sobie szczerze, było to taki zlepek reportaży dotyczących poszczególnych miast i to miał wspólny mianownik administracji tej lubuskiej, która tam była. Dlaczego do tysiąc pięćset trzydziestego piątego roku? Ano, jest to trochę taka pewna mm, cezura, która mówi o tym, że no mniej więcej to jest koniec jak gdyby średniowiecza, choć nie wszędzie jednakowo, nie? Dla nas jest to cezura, która jest związana z reformacją na terenach wtedy i sekularyzacją między innymi biskupstwa lubuskiego, którego stolica była przez ten cały czas do tysiąc pięćset trzydziestego piątego roku w Fürstenwalde. I co było ciekawe, to biskupstwo, którym biskupi byli Niemcami, podlegało przed, pod arcybiskupstwo gnieźnieńskie, ponieważ część domeny i majątku była na terenach polskich i oni z tego mieli profit. Normalnie funkcja, jak to w tamtych czasach bywało. No i z chwilą, kiedy jak gdyby sekularyzacja to doprowadziła do zmiany, powiedzmy, tego statusu, nazwijmy tego biskupstwa i tak dalej, no to przyjęliśmy, że to będzie najsensowniejsze rozwiązanie i stąd powstała ta książka.
Będę chciał właśnie zainteresować się, pogłębić się, przypomnieć takie właśnie ciekawostkowe wydarzenia z dziejów Gorzowa w czasach krzyżackich, kiedy to było o mały włos, by już, już wydawało się, że Wielkopolanie wkroczą do Gorzowa dwukrotnie, w tysiąc czterysta trzydziestym trzecim i trzydziestym czwartym. Już byli u bram, już się wdzierali na, na, na mury i niestety zostali odparci, bo jakby zdobyli Gorzów, no to byłby wreszcie Gorzów Wielkopolski. Wtedy, po raz pierwszy, nie? No nie udało się Polakom w ten czas zdobyć tego krzyżackiego Gorzowa. To będzie jeden temat, a drugi temat dziesięć lat później, w tysiąc czterysta czterdziestym trzecim, w czasach krzyżackich w Nowej Marchii, będzie takie wydarzenie, no, pewnego buntu mieszczańskiego stanu, zwłaszcza z Gorzowa i z Choszczna, które, krótko mówiąc, no nie mogę tutaj rozwijać tematu, za chwilkę będę to rozwijał, to się zakończyło represjami krzyżackimi, bo krzyżacy potem pokarali. Doszło do niesamowitych wcześniej zdarzeń, nie akurat nie w Gorzowie, bo w Gorzowie nie zdążyli tego zrobić. W Choszcznie ścinali toporem krzyżacy burmistrza i rajcę, a innych burmistrzów i rajców skazali na banicję, ale ścięcie toporem burmistrza elity y, mieszczańskiej, no to był skandal, prawda? Na skalę środkowoeuropejską co najmniej. I to samo mogło odbyć się w Gorzowie, tylko ci panowie, którzy, dostojnicy krzyżaccy, którzy te represje zastosowali wobec stanu mieszczańskiego, zastosowali je w Choszcznie, przybyli do Gorzowa i dostali list z Malborka, który już tam, dosz, już tam doszły do Malborka wiadomości, że ci jego ludzie tutaj poszli trochę za bardzo na ostro z tym, tym mieszczanami, no? Że poszli trochę za bardzo z tymi represjami i zostali pohamowani. Bo to byli ci, którzy to robili, to byli panowie krzyżaccy, mistrzowie, komturzy, komtur gdański, elbląski, no mniejsza o te nazwiska tych, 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 tych krzyżaków, którzy byli wyjątkowo uczuleni, wrogo nastawieni wobec stanu miejskiego. I dlatego z takim, taką starannością, taką, z taką, taką zaciekłością pokarali tych mieszczan Choszczna, a chcieli również poczynić to samo w Gorzowie.
Jest to w sumie pięćset egzemplarzy. My z tym docieramy właściwie w tej chwili do wszystkich bibliotek i zarówno tych uczelnianych, uniwersyteckich, ale również i tych naszych publicznych będziemy tutaj promować. Chcemy to rozprzestrzenić również w tej części na północ od naszej, naszego województwa, jako że my traktujemy to trochę interdyscyplinarnie, szerzej niż no jest to powiedzmy podział administracyjny, ale właściwie i w pewnych okresach czasu i zarówno Choszczno, jak i Myślibórz, który przecież był swego, swego, swego czasu stolicą Nowej Marchii, jak pamiętamy, ale również Chojna, no Koszczyn, no to jest u nas tutaj, problemów nie ma.